Jak smakuje dzisiejsze zwycięstwo wywalczone w końcówce?
Myślę, że na pewno fajnie, że udało nam się wygrać w dogrywce, ale z drugiej strony szkoda, że nie udało się domknąć tego w doliczonym czasie gry, tym bardziej, że za 2 dni jest kolejny mecz. Za 3 w sumie. No ale taka jest piłka i cieszymy się ze zwycięstwa.
Ponownie pokazaliście charakter na boisku, ale końcówka meczu była nerwowa i musieliście dłużej walczyć o awans. Jesteście na siebie źli, że dopuściliście do tego?
Na pewno jesteśmy trochę źli, bo mogliśmy to skończyć w pierwszej części meczu, żeby nie grać tej dogrywki. Ale no, tak jak mówiłem wcześniej, no, taka jest piłka i czasami się zdarzają rzeczy, na które nie mamy zbyt wielkiego wpływu i dwa karne w ciągu kilku minut też na pewno niepotrzebne.
To nie pierwsza tak piękna bramka w twoim wykonaniu. Czy właśnie takie dostałeś zadanie od trenera Sobolewskiego, żeby być tym zawodnikiem, który próbuje strzelać z dystansu?
Na pewno trener Sobolewski zwracał mi uwagę, żebym oddawał strzały na treningu. Sam też wiem, że mam bardzo dobre uderzenie i staram się to wykorzystywać na tyle, ile mogę w trakcie meczu.
I ostatnie pytanie do ciebie. Jaki jest twój wymarzony przeciwnik w kolejnej rundzie?
Wymarzony przeciwnik. Nie zastanawiałem się nad tym, szczerze mówiąc. Nie wiem, może Legia Warszawa?
Okej, dzięki. No to widzimy się już za 3 dni na meczu z Wisłą Płock.
Dziękuję również.